Witam, Bajkowy z tej strony. Chciałbym zaprezentować takiego oto Crossrunnera. Jest to 2012 rok. Motocykl naprawdę mega bogato wyposażony. Widać przednia szyba MRA. Przednia oponka jest, widać, praktycznie nowa. Klocki hamulcowe, nie wiem, czy będzie tam widać, ale również są nowiutkie. Są crashpady. Jest komplet trzech kufrów. Boczne drzwi, centralny szat. Jak widać, kanapa akcesoryjna. Jest torba na zbiornik, jest nawigacja Garmina, jest wyświetlacz biegów. Klamki, nie klamki, jakieś podwyższane kierownicy. Aktualny przebieg. Widać 35 tysięcy kilometrów. Widać również wyświetlacz biegów. Komplet oczywiście kluczyków. Do motocykla jest pełna historia, pełna książka serwisowa, wszystkie faktury. Tylnia oponka w bardzo ładnym stanie. Kierunkowskazy LEDowe wszystkie. Jak widać, wydech Hurika. Oryginalny też posiadam do motocykla. Widać, silniczek pracuje naprawdę perfekcyjnie. Zresztą żaden przebieg na ten silnik, także musi pracować perfekcyjnie. A z tym wydeszkiem to w ogóle bardzo ładnie chodzi. Nie jest głośny, ale bardzo fajnie go słychać. Więc jeżeli ktoś poszukuje bardzo ładnego crossrunnera, jak najbardziej zapraszam. Modelowo, rocznikowo 2012 rocznik. Z bardzo fajnym, udokumentowanym przebiegiem, to jest tylko 35 tysięcy kilometrów. I tak jak widać, mega wyposażony.